Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku jestem na swojej starej miejscówce, gdzie kiedyś było. I mianowicie dziś jest sobota, ale coś tam robią. Także no kiepsko, ale pokażę wam jedno miejsce i zaraz jest w jedno miejsce tam po drugiej stronie. Tak na ciekawość zobaczyć, co tam jest, ale no zresztą zobaczę. I jak ja tutaj szedłem na tę miejscówkę, no to na początku zauważyłem, że już jest coś tam rozsypane, także jakby drugi tor, zaraz wam pokażę. No i powiem wam, że któregoś dnia, poczekajcie chwilę. No i któregoś dnia tam i to było dość późno, noc, 22, druga w nocy, słyszałem odgłosy z mojej miejscówki, a że było cicho, no to jakby ktoś tak blachami walał, takie, co jest kurde. No i nie wiem, czy to robotnikary, wątpię, ale wątpię, żeby to byli robotniki 22, druga w nocy. I no i takie o, zaszokowało mnie trochę, kurde. I podejrzewam, że to mogli być jakieś chuligany albo złomiarze, gdzie znaleźli blachy, no i próbowali wziąć na złom. Ale okej, nie wnikam w to. Dobra, chyba się widzimy, jak dojdę do tego miejsca. No, trochę musiałem dojść do tego miejsca, ale zaraz pokażę. Mianowicie o, tu jest kupka jakiegoś żwiru kamieni. No i widać, że ten droga, o. A to co to jest?
Co to jest? Jakby jakiś strzałki przymontowany. Lol, jeszcze tego nie było. No. I tak o, jak widzicie. I tam jest już ta jakby droga zrobiona czy coś. No. Na te nowe tory czyżby stamtąd mieli przynieść tu? Nie wiem, nie wiem. No, o. Tak jak już sami widzicie. No. Tu jest coś tam. Jest tego mnóstwo, a mnóstwo jest. Także no. Także coś tu będą robić. Kiedyś nagrywałem wam stary miejscówkę, ale nic tutaj się nie działo. I tak sobie myślę, że nie będę wam coraz nagrywał, jak prawie to samo jest, ale teraz dopiero po paru miesiącach coś tu zaczyna dziać. Myślałem, że tam coś będzie, a patrzę, jeszcze tu coś jest. Okej, ja będę się śmiał, jak jeszcze ten las wytną i coś będą budować. No. No. Tak to wygląda. Także przeżyjemy, zobaczymy. No. Ech, i dobra. Jeszcze pójdę na te miejsce, ale chyba będę musiał znów iść, się wracać i iść naokoło, bo tędy chyba słabo przejdę. W sumie to na spacer, dobra, na przypada, bo wcale, bo mi się nie chce naokoło iść. No i jakoś sobie przeszłem bez problemu na przypada, bo wcale. No i co zaskoczyło mnie, że nie ma tego mostu. No. A kurde, trochę wspomnień z tymi mostami jest. I wam tutaj się wyświetli zdjęcie tego mostu, co było, a teraz nie ma, po prostu jest taki spadek. No i zabrali jedną linię kolejową. No. Tylko po tej stronie są tory, a tam już nie ma. No i możecie o tak o zobaczyć stąd. No. Jeszcze chyba coś zauważyłem, chyba tam nie ma ławki, a tu jest ławka. Jakie są, o, nowe słupy. No. Czyli jakby naprawiają te słupy i chyba będą od nowa te szyny stawiać, coś mi tak się wydaje. No. O. No, mówiłem. A dupniemy się tu. I ta ławka była właśnie tam. A teraz została przeniesiona tutaj. Ale ona... A nie, nie przymocowana. No. Także nie wiem o co tu chodzi, ale okej. Jeszcze zobaczymy to te drugie miejsce. Co tam się dzieje, także widzimy się za chwilę, żeby nie przedłużać tego odcinka. No, także już jestem na tym miejscu. Dla was to będzie parę minut filmiku, a dla mnie to będzie prawie pół godziny zwiedzania starej miejscówki. O kurde. Są jakieś te tylko słupki. I wcześniej był tu taki napis teren prywatny. Właśnie tak było ogrodzone i pisało się teren prywatny, a teraz tego nie ma. Jakby trochę przekroczyłem tą granicę terenu prywatnego. Mam nadzieję, że tutaj kamery ukrytej nie ma, bo słyszałem niedaleko ten no, syreny. Ale od czego, czy to policja, czy karetka, czy straż pożarna, czy coś. No i ciągle samoloty tutaj latają, także jakby pilnują, że nikt tutaj się nie śmiał, nikt tego czegoś nie robił, także no. No i chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam, co miałem pokazać. No. Znów kiedyś sobie tutaj może już po wakacjach, albo pod koniec wakacji. Nie wiem, zobaczę. No i tak cóż. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Naura!